Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie odpakujemy sobie paczkę z Bricklinka, którą zamówiłem w sklepie Kalaias Brickshop. Sklep bardzo dobrze moim zdaniem zaopatrzony w elementy, tym bardziej takimi potrzebnymi, czyli do budowy moców, czyli wiadomo, plate'y, różne tile, czyli no dobrze zaopatrzony. Zamówiłem elementy do budowy moca, którego film już się pojawił na kanale, ale też do konstrukcji, czyli też jakby powiedzieć moca, który też się pojawił na tym mocu, który teraz się już też już film na kanale z pierwszego tygodnia budowy tej bazy Republiki. No. A no w mocu teraz może odblokujemy paczkę, którą do mnie przyszła, a jej zawartość to, jak widzimy, no, ciekawie zapakowana paczka w woreczek z numerem 3, czyli tak dosyć ciekawie zapakowane. Fajny nawet sposób na zapakowanie. A oto jest cała zawartość. No i widzę nawet, dostałem gratisa, za którego bardzo dziękuję sprzedawcy. Dwa groszki w kolorze lime. Net. Można je nawet wykorzystać do budowy, więc nawet bardzo fajne ze strony sprzedawcy, że dostałem takiego gratisa. No a w zamówieniu mamy tak. 10 tile 1 na 1 w ilości 10 sztuk. Oprócz tego mamy też tak, tile reddish brown 1 na 1 też w ilości 10 sztuk. Też się mogą przydać do budowy moca. Tak, tile 2 na 2, 1 na 2 też w ilości 10 sztuk. Też się mogą przydać oczywiście. Tak. Plate 1 na 1 w ilości 20 sztuk, kolor dark tan. Wedge dark tan mamy tak, w dark tanie mamy 3 takie, 2 na 2 na 2 z przyciętym rogiem, 3 na 3, 4 reddish brown też z przyciętym rogiem oraz dwa szare light bluish grey 2 na 2 z przyciętym rogiem. Kolejne to są większe plate'y, jeden plate 6 na 8, no i 5 plate'ów 2 na 6 też w dark tanie i w ilości 5 sztuk. Kolejne plate'y 1 na 4 w kolorze dark tan w ilości 10 sztuk też na pewno mogą się przydać. Teraz mamy tak, plate'y, cornery, też 10 sztuk w kolorze dark tan. No i też taki bardziej ostatni element do moca, czyli łodygi olive green w ilości 25 sztuk. I elementami, które mi praktycznie zostały, to są te do moca, ale jeszcze mamy 4 listki paproci, 4 briki roundy przezroczyste w kolorze Translight, no i dwa takie no, kolor, nie wiem, takie antenki małe, które też będą służyć do konstrukcji, która pojawi się na mocu. No i ostatnimi elementami, jakie zostały, są właśnie tylko te do moca. Jak widzimy, tutaj mamy dużo takich no mieszanin elementów, ale też, które mi się przydają do budowy tego moca. No i co zostało? Ostatnim elementem jest właśnie gratisik, za który bardzo, bardzo dziękuję. Dwa Plejty round 1 na 1. Ja teraz jak widzicie, to jest całe moje zamówienie, a za chwilę jeszcze Wam pokażę je odpakowane. A oto wszystkie elementy, jakie zamówiłem w tej paczce. Podzielcie się swoją opinią w komentarzu, a jeśli film się Wam spodobał i chcecie pomóc w rozwoju mojego kanału, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, a ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Cześć!